Dzień dobry, lecimy dalej z elektryką, zaczynam rozkładać przewody. Najpierw sobie tutaj puszczę jakieś takie przewody na światło. Mi się tutaj przyda światło, a później później będę robić całą resztę, więc zobaczcie jaki mam na to pomysł, jak to, jak to idzie. Zamiast jeszcze nie wiem. I tyle. Lecimy. Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the nose, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track Keep my head up, staying strong Always moving on Feel I don't belong Tell my thoughts to move along Push myself to be the best Die with no regrets Live with every breath See my message start to spread And I had so many dreams When you hit your teens Life ain't really what it seems Try to find out what uh, it means Always uh, do it uh. on my own So I gotta get through it And the only thing I know Is to love what I'm doing Never give up, never slow Dobra, widzieliście, e, jaki był tutaj plan na układanie tych przechodów? E, raz, że kupiłem sobie taką gwarancję do Pytanu z DeWolta, fajne sprzęt, chociaż nie tani e, i takie uchwyty z roplaga, a coś takiego fajnego, tutaj takie pojedyncze takie podwójne tam gdzie tam gdzie, że tak powiem przewiduje więcej przewodów to puści, te podwójne bo tam na pewno i trochę pójdzie no a tutaj w... będzie na przykład przewód do kuchni zasilający główne światło plus pewnie to jakaś skrętka pójdzie do czujnika ruchu, do czujnika dymu więc trzy kable tutaj czy przewody tutaj pójdą tutaj tak samo e, nad e, tą powiedzmy półwyspą. tutaj sobie to tak zaznaczyłem mniej więcej gdzie co e, gdzie co będzie żeby wiedzieć jak to mniej więcej rozplanować no więc coś takiego <mulikacja> Fake yeah. hey, love, I want the real stuff. Everybody, listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rise just like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot, and I'm gonna shoot until yeah. I find Just yeah. do it own so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in, yeah. Zaczynając może od początku pokażę Wam takie szybkie Excela, którego sobie zrobię. Wydrukowałem go sobie tutaj na kartce. Już trochę zmian tutaj, tak jak widzicie, zdążyłem poczynić. Jeśli nic nie będziecie widzieć na tym nagraniu, bo nie wiem, czy uda mi się to wyostrzyć na tym GoPro, to wrzucę Wam po prostu screena z Excela, jak to wygląda. No i mamy to podział na, na kilka kolumn. Mamy pomieszczenie. Garaż, kotłownia, korytarz, parter i tak dalej. Mamy numer obwodu, e, wszystkie po prostu to są wszystkie kable, które schodzą tutaj do, do tej rozdzielnicy. E, po prostu jakoś po, ponumerowane od 1 do, do iluś tam. E, przeznaczenie: czy to jest akurat brama garażowa, czy to jest gniazdo siłowe, oświetlenie, e, jakieś gniazdka zwykłe e, e, i tak dalej. Faza oznaczona, tak żeby mniej więcej to rozplanować i równo rozłożyć na, na to obciążenie na fazy. Napięcie, tak, informacyjnie dla mnie, jakaś tam sugerowana czy spodziewana moc podpięta do danego elementu kabla. Jaki to ma być właśnie tutaj kabel czy przewód, czy to ma być 3x2,5 skrętka, czy, czy jeszcze coś innego i takie, powiedzmy, skrótowe oznaczenie, które sobie zapisuję na, na samym kablu. Planowałem sobie drukować etykietki na te kable, ale raz, że te, ta drukarka, którą mam i te etykiety nie chcą się trzymać z samych kabli, tylko same do siebie, więc jak je owinę, no to dobra, one się trzymają, ale trwa to znacznie, znacznie dłużej niż to po prostu napisanie na e, markerem na kablu, na przewodzie i, i tyle. Więc e, jakieś tutaj oznaczenia mam, na przykład G, myślnik B, myślnik 1, czyli Garaż, myślnik Brama, myślnik 1 jako numer y, obwodu wy, w danym pomieszczeniu. Można to było zamienić miejscami, no ale, ale nieważne. Eee, kolejne, czy to jest podłączone do smart home w jakiś sposób. Na przykład, to jeszcze muszę rozbudować, ale właśnie na razie jest tylko oznaczone, czy smart home, czy nie. Eee, czyli na przykład, czy ma wyjść z jakiegoś tam dimera na, na oświetlenie ściemnialne, czy ma wejście jakiś tam jako czujnik do, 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 do tego sterownika czy nie, no i jakoś tam będę jeszcze rozbudowywać. No i komentarz, nie czy to jest akurat z lewej strony, z prawej strony, czy to ma jakieś specjalne przeznaczenie. No i tak z orientacji na długość tego przewodu, żeby wiedzieć, ile mniej więcej tego sobie zamówić. Tutaj już dalej zacząłem sobie mniej więcej to rozdzielać na poszczególne różnicówki i bezpieczniki, ale to jeszcze jest do poprawy, bo zdecydowanie za dużo mi tego wyszło i zwyczajnie tego nie pomieszczę no, więc tak no i no tutaj oczywiście checkbox e, do e, znaczenia, czy już jest to zrobione. E, tak jeszcze opowiem Wam na jakiej podstawie gdzieś tam robiłem całą tą listę. E, znalazłem sobie w internecie taki arkusz. Taki arkusz sobie możemy z, e, z, z YouTube'a pod napięciem i co? No i tutaj mamy po prostu e, na każde pomieszczenie, taką listę, co warto zrobić, albo o czym nie zapomnieć. Czyli na przykład mamy kuchnię, tutaj płyta indukcyjna, czyli wy to jesteście w stanie widzieć, coś tam widzicie, myślę. Okap, piekarnik, nie? żeby pamiętać o każdym gnieździe, czy każdym kablu, który. Który może być e, potrzebny, czy ty planujecie jakieś oczka, czy taśmy lodowe, i tak dalej, czujniki, czadu, e, dymu, i tak dalej. Tutaj jakieś dodatkowo, e, na przykład w salonie, czy gniazda zrobić e, na głośniki, na jakieś tam lan, żeby pamiętać o, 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 gdzieś tutaj chyba było napisane też, na przykład o przepuście na, na kable w ścianie, no, więc coś takiego udało mi się znaleźć, udało mi się fajnie wykorzystać, myślę, że bardzo, bardzo przydatne. Tutaj znajdziecie, jakbyście chcieli znaleźć sobie ręcznie, a w komentarzu postaram się nie zapomnieć Wam wstawić linku do tego arkusza i, i tyle. and how careless we yeah. be. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay, we were alright, staying awake, till the sunrise, we were in love, couldn't stop us, like a good drug, yeah. never run We off. hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your heart, let down our... Think with our hearts, stare at the stars. We were never apart. Drinking too young, way too much fun. Out in the sun, open when it's gone. Took you to prom, dance to our song. Dance all night long till the lights come on. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless. Nights, long fights, it felt right. We were alive, we would go out. We were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. We were reckless, time was precious. We love to waste time, whiskey and wine. Drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our faith. Running away, we live for today. Young and so bold, never get old. Screw what we're told, we can't be controlled. Living life every day, late at night, not okay, all I want. And I pray, all I need are some better day. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try it anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life. You have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with me? I just feel weight. Pushing on my chest and it squeeze till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better day. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better yeah, days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm No i dobra, na razie mamy tyle zrobione. Coś tam ponagrywałem jakieś przebitki, ale nie bardzo tłumaczyłem co i jak. Więc teraz sobie na szybko to przejdziemy i podsumujemy, co zrobiłem. To jeszcze nie jest gotowe wszystko, ale już, że tak powiem, cała reszta no, to będzie według danego schematu i no, nie ma sensu po prostu nagrywać wam ciągle tego samego. Więc lecimy. Zacznijmy sobie od tego, co było najpierw, czyli przewody tutaj na pod Sufitem. E, używałem do tego tych takich uchwytów e, z Rafplaga, raw Roplaga na gwoździarkę taką dobytą mam z dewolta e, fajny sprzęcik i, i super naprawdę ułatwiłby, przy, przyspieszył przy, mi tą pracę, więc polecam, e, jeśli ktoś jest w stanie zainwestować, no to to jak najbardziej. No i tutaj wszędzie będzie sufit podwieszany, nie? więc nie musiałem się jakoś tam e, powiedzmy spuszczać, żeby, e, żeby te przewody szły jakieś super równo, żeby były e, nie, nie gdzieś tam pozaginane, poskręcane i tak dalej, poskręcane. No, poskręcane nie są, ale wiecie, wiecie o co chodzi. Mm. I teraz w skrócie idzie nam tutaj ten główny taka trasa kablowa. Tutaj muszę to jeszcze poprawić, bo puściłem też tędy. Przewody do głośników, które będą tam gdzieś w salonie. No, a jednak na nich jest największe takie prawdopodobieństwo, że coś może przebijać, nie przebijać, nie wiem na jakiej zasadzie to działa. No, po prostu głośniki mogą przumieć i, i różne dziwne rzeczy tam odprawiać, więc te głośni kable głośnikowe będą musiał tam trochę oddzielić od całej reszty, a myślę, że skrętki, które są tutaj też puszczone. Do jakichś czujników ruchu i czy, czy czujników dymu, to myślę, że nie będzie z tym e, jakiegoś problemu. No bo tutaj też nie ma jakichś super wielkich prądów, tylko jakieś oświetlenie. E, no więc, wracając znowu po kolei, e, wszystkie oświetlenie, właściwie jakie tu jest, no to jest na przewodzie 5 razy 1,5 mm2 no bo nie wiem jeszcze co tutaj sobie będę chciał zrobić za oświetlenie czy to będzie na dali czy będzie zwykłe oświetlenie 230 czy, czy jakieś tam 24 ściągnialne czy podzielone na różne strefy czy nie więc tutaj mamy główne światło do, do kuchni tutaj takie światło nad, nad półwyspem tutaj mamy światło do jadalni no i światło w salonie plus tutaj też jakieś tam dodatkowe do, do salonu. No i tutaj w, w rogu będzie pasek LEDowy wpuszczony no, po prostu w rogu tam za, za zasłoną, czy tam przed, zas przed zasłoną. Co dalej? Tak jak mówiłem, skrętki są tutaj też puszczone. Na przykład w tym miejscu są puszczone, jak dobrze pamiętam, dwie. Jedna do czujnika ruchu, druga do czujnika dymu. Gdzieś tutaj jest puszczony, o właśnie, skrętka, ale już kategorii siódmej do e, access pointu. No bo tutaj jednak ten żelbet skutecznie zagłusza e, wszelkie, wszelkie sieci Wi-Fi, czy, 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 czy nie tylko Wi-Fi. Na przykład stojąc e, za tą ścianą, mam router tam u góry i będąc tutaj w salonie, parę metrów dalej, już jest problem z, z zasięgiem. Nie no, coś czego można było się spodziewać w e, żelbecie e, te zbrojenie skutecznie tam e, to utrudnia. Więc w tym miejscu będzie na pewno access point drugi będzie gdzieś tutaj w korytarzu najprawdopodobniej e, no więc to w ten sposób co jeszcze, co jeszcze, tutaj u mnie w pokoju tak samo nie będziecie za bardzo wiedzieć, ale po prostu kabel na oświetlenie, przewód, skrętka na czujnik ruchu i na razie tyle. Następnie, następnie co robiłem to poprawiałem te puszki. Jak robiłem tamten odcinek o jakości ścian prefabrykowanych to pokazywałem że Wam, że niektóre puszki są takie, no, niezbyt, niezbyt, fajne, no i później sobie w pewnym momencie po prostu obszedłem wszystkie, wziąłem tam kilka gniazdek, połączyłem je ze sobą i sprawdzałem gdzie uda się je zamontować, a gdzie jest tam jakiś problem, bo jest coś krzywo i tak dalej, no więc po prostu rozwierciłem sobie, rozwierciłem sobie, te, te puszki, rozwierciłem, zanim wprowadzałem tam kable, no bo Byłby to później jakiś e, dodatkowy problem, i mocowałem później puszki na kotwę chemiczną. A jeszcze na piętrze akurat miałem też e, klej typu jakiś tam mamut, i tam też to na, na w ten sposób mocowałem. Tutaj wam pokażę jeszcze, że nie ma szans tego w żaden sposób ruszyć. Nie, wiadomo, tutaj te, to coś będę musiał podszlifować, czy tam podkuć. I tyle. E, no ale wiecie, teraz przynajmniej da się normalnie, normalnie tam sadzić gniazdko i, i nie ma z tym żadnego problemu. Nie szczególnie tam jeszcze takie pod, pojedyncze czy podwójne to nie jest wielki problem, bo się to da jakoś dopasować, ale jak jest więcej gniazdek, na przykład tutaj siedem Wiecie, oczywiście na siedem puszek to prawdopodobnie nie znajdę nawet e, takiego e, tylu wielorazowej gniazdek czy tam oprawy, o, oprawy. Eee, no ale nie przyjmuję się tym, no bo to jest za, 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 za. Boże Święty za, za szafką RTV, więc, więc spoko nie? sorry, ale jest mi naprawdę zimno bo eee, no nawet termometr tutaj nie pokazuje już jest eee, za zimno mu, on maksymalnie tam do zera w środku działa a mamy teraz takie temperatury, że tam w nocy jest minus 10 albo inny minus 12, 13. No i w tym momencie tutaj w środku, no to jest e, grubo poniżej zera, nie? I, i stoję, stoję i się, i się trzęsę idąc dalej. E, później co robiłem? Aha, mocowałem oczywiście tutaj te e, rurki PCV e, no, na przewody e, nad, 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 Boże nad sufitem, na poddaszu. Są one tutaj poprowadzone po prostu bokiem, żeby mi przez środek nie szły. Ja tutaj ja na pewno jeszcze będę mocować na środku jakiś tam wyłaz na, e, na strych. E, coś tam jeszcze planowałem, nie pamiętam, nie pamiętam do końca, co. I, i co? I tyle. No i przeprowadzałem przez te przez te e, rury kable łatwiej jest sobie zrobić, jak połączycie dwa kable, e, przewody ze sobą i takie będziecie przyciskać, niż, niż gdzieś tam robić to osobno, bo później jeden się blokuje od drugi A to jest taki, no wiadomo, oczywisty, powiedzmy tip e, z problematycznych rzeczy no to przez te rurki, akurat tą tutaj mam rurkę 20 e, no to taki przewód 3 razy 15 ze skrętką no to udało mi się, tak powiedzmy, do tego miejsca, tak jak tutaj stoję, przecisnąć bez problemu. W tym miejscu on już się blokował. Trzeba było przechodzić z drabiny na drabinę tutaj, e, gdzieś tam go ciągnąć, tam dalej znowu wrócić, popchać i jakoś to tutaj e, się udało zrobić. Ale nie powiem, trochę, trochę zabawy było. Wszystkie te przewody schodzą mi tutaj e, na tą ściankę. Tą ściankę sobie tutaj po prostu zabuduję kartą i gipsem. E, I schodzimy tutaj do, do takich korytek plastikowych no i tam w dół e, do, do, do tej rozdzielnicy. E, tutaj zresztą o, mamy, no, to jest akurat zły przykład, bo tak trochę krzywo to wyszło, ale znaczy krzywo, e, nieładnie ten klej tutaj no, właśnie ale trzyma, ale tak jak mówię jest tutaj cały czas grubo poniżej zera, więc jak to robiłem akurat wczoraj, no to nie jestem zdziwiony, że to jeszcze nie zdążyło sobie gdzieś tam e, złapać tak tu już leżą e, żaluzje to zostało chłopakom się do zamontowania ale nie mieli e, akurat e, rusztowania, żeby to w tym miejscu zrobić, więc za jakiś czas tutaj przyjdą jak, będą, jak będzie zrobione, to wam oczywiście nagram o tym odcinek czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? Tutaj miałem ciekawek do opowiedzenia. Chyba nie. No tutaj ten... E, po, musiałem jak przeprowadzić tam kabel do, tego, do tej rolety na oknie dachowym, no to... Trochę dla mnie to było wezwanie, bo nie... nie lubię takich prac na powiedzmy wysokości. Trzeba było postawić drabinę i... i się tam wspiąć. No, więc... Więc to tak. No, no i ostatnie co tutaj. Robiłem, robiliśmy z ojcem, no to yy, kładliśmy te korytka na, na parterze, to są korytka 40 na 40 mogłyby być yy, 60 na 40 to wtedy byłoby dużo łatwiej to tam pomieścić, ale akurat to się udało na styk, yy, tak jak tutaj to widać, jeszcze muszę tutaj, bo jeszcze poprawiałem tą, tą puszkę, no to muszę tam wprowadzić ten kawałek który sobie tutaj luzem leży. Tutaj będą kable, przewody do, do tej półwyspy. No i tyle. To jest coś, co teraz, co teraz będę robić. Muszę jeszcze tutaj sporo tych przewodów doprowadzić. I tyle. Tak, jako jeszcze ciekawostka. No to tutaj mam przewód ten do żaluzji fasadowych i on idzie sobie tam na zewnątrz, idzie do góry, do góry i e, będę go łączyć w samej już skrzynce e, z żaluzji e, żeby, no, żeby nie robić jakichś tam dodatkowych łączeń na przykład tutaj pod styropianem czy, czy tutaj wewnątrz e, pod wylewką no to powiedzieli mi tam chłopaki, że mogę śmiało sobie otworzyć tą skrzynkę z żaluzji Ja zreszt zresztą nawet wam pokażę jak to wygląda hop Tutaj po prostu trzeba sobie e, odkręcić raz dwa, trzy, cztery śruby, zdjąć tą pokrywę i tam w środku jest i tam w środku jest e, no złączka po prostu, którą trzeba sobie na nowo zarobić, ale lepiej, lepiej połączyć to tam, bo, bo zawsze będzie dostęp od od dołu. A jakbym to zrobił pod styropianem, no to. E, zawsze jakieś tam minimalne ryzyko jest. Dobra, e, w tym odcinku myślę, że to już wszystko. Zimno jest bardzo. E, nie jest to za bardzo e, pogoda teraz to, do pracy. Tak do zera stopni, według mnie, da się, da się pracować, ale poniżej zera, no to już jakich rękawiczek bym nie ubrał, i w ogóle, no to jest. E, w ciągu paru minut po prostu palce są wiecie zamrożone i no po prostu nie da się nic zrobić nie? więc zrobię sobie teraz dopóki będzie taka pogoda dla przerwy no ale tutaj już macie mniej więcej pogląd co jak z tą elektryką u nas jeśli się później dojdzie coś jeszcze ciekawego no to wam nagram a jak nie no to na tym zakończymy sobie ten temat elektryki Później oczywiście będę Wam jeszcze pokazywać jak sobie tam rozdzielnicę, że tak powiem, na finalnie roz, rozszywam, ale to jeszcze sporo czasu minie. Dzięki za oglądanie, do następnego, cześć.